Cześć! Pokażę Ci dzisiaj trzy bardzo proste portretowe ustawienia światła, do których potrzebujesz tylko jednej lampy. Ja użyłam lampy Quadralite Pulse o mocy sześćset, a z modyfikatorów potrzebuję garnka, beauty disha i małej okty. Do pierwszego ustawienia potrzebuję lampy z garnkiem. Lampę ustaw trochę po boku modelki, mniej więcej pod kątem czterdziestu pięciu stopni od boku. Lampa powinna być również ustawiona powyżej modelki, też mniej więcej pochylona pod kątem czterdziestu pięciu stopni w dół. Pamiętaj, aby między modelką a lampą zachować niezbędną przestrzeń, tak żeby światło mogło ładnie się rozproszyć, a modelkę ustawić jak najbliżej ściany czy innego tła, przy którym będziesz robić zdjęcia. Efekt jest bardzo mocny, wyrazisty i komercyjny. Ja używam tego światła zarówno do portretów, jak i do lookbooków. Do drugiego ustawienia światła potrzebuję małej okty. Dla mnie mała okta w tym przypadku to okta o średnicy stu dwudziestu centymetrów. Tak jak poprzednio, lampę ustawiam troszeczkę po boku od, e, fotografowanej osoby i pochylam ją tak, żeby była skierowana od góry na modelkę. Tym razem oprócz lampy potrzebuję też dwóch styropianów. Jeden blokuje mi minimalnie dostęp światła do tła, e, dzięki czemu tworzy bardzo fajną głębię na tle, a drugi tworzy mi piękny cień po boku modelki, dzięki czemu twarz jest szczuplejsza i bardziej wyrazista. To ustawienie świetnie sprawdzi się do portretów. Do trzeciego ustawienia światła potrzebuję beauty disha, który ustawiam również troszeczkę powyżej modelki, ale tym razem równie fajnie będzie wyglądać beauty dish ustawiony po boku od modelki, jak i całkowicie na wprost. Światło z beauty disha jest światłem dość ostrym, dzięki czemu otrzymujemy bardzo fajny, komercyjny efekt, który świetnie sprawdzi się przy fotografii beauty czy fotografii komercyjnej. Pamiętaj, aby środek lampy był skierowany idealnie na twarz modelki.